I standardowo droga powrotna z Miałów przez Wronki. I
Pierścień.
no pierwszy mi urąbało coś. Mamy czubajkę kanie. No. Asia, gdzie masz nóż?
Przecież wystarczy łamać tutaj.
No. Dobra. Pachnie?
O.
Ale że więcej nie ma tu, nie?
No właśnie.
Kurde. Korci mnie, żeby...
Jeszcze trochę bym ją nadepła.
Ale...
No.
No, ja też. Korci mnie, żeby tam zobaczyć, ale nie. No i pewnie większość z Was poznaje miejscówkę. Mamy rzekę Wartę, na której bardzo często łowimy rybki z Asią. Nocki mamy, ale tutaj przyszliśmy w konkretnym celu, mianowicie no liczyłem tutaj na czubajki na wejściu. Jedną mieliśmy. Teraz liczę na może jakieś rydze, może gąski. Brzydko tu, nie? Się zrobiło.
Sucho strasznie.
No. Tutaj wtedy były gąski. O. No, ale ktoś sowę zerwał. Patrz. Jest.
Tu też jest noga od sowy.
No.
Ej, podgrzybek?
Prawdziwek. Nie. Podgrzyb. O, podgrzyb.
Chociaż podgrzybek. Ale...
Trochę tu sucho, nie?
No właśnie. Tam było lepiej, nie? Jest tyle liści, że wydaje mi się, że nawet gdyby gdzieś tu był mały rydzyk, to i tak go nie zauważy. 13:28, 1 listopada, a my walczymy. Ale to jest taka pierwsza miejscówka, to znaczy pierwsza miejscówka, taka pierwsza pod względem, jak to się mówi, o, taka mistrzowska. Zawsze było, ale jest. No przejechaliśmy raptem ile? Z Miałów do CHOJNA. No jesteśmy właśnie w okolicach CHOJNA. Za chwilę tutaj szybko obejdziemy i lecimy dalej. No ale jest taka różnica w ściółce. Tam mieliśmy mokro, naprawdę. No ja wiem, że byliśmy tam wcześniej, ale no tu jest... Po prostu nie wiem, no jak się chodzi już tyle lat na grzyby, to po prostu się idzie i się czuje. Tak mi się wydaje. Coś tu jest na rzeczy w tym. O, jakieś piórko piękne. Jeszcze trochę i trzeba się będzie wziąć za sandacza, szczupaczka i pójdziemy sobie na spinning nad Wartę. Oj, tam Asia coś plądruje. <laughs> Co masz, Asia? Dobra, już idę. Dobra, widzimy się za chwilę. Nie będę przedłużał. Także nasza miejscówka rydzowa.
Jeden rydzyk tylko był, ale niestety no, cały zjedzony. A tutaj teraz tak jest słonecznie, że nawet stracił swoje barwy, nie było widać tych pierścieni. Także gdyby miał włosy, to by był wełnianką. Kiepściutko. Jedziemy dalej. I mamy maślaczki. O kurde. Asia. To znaczy ja je sfilmuję, ale nie weźmiemy ich. Chociaż te. Dobra, te dwa tylko. Oj. Żeby nie było piachu. No. Idziemy. Oj. No, ładne. Bardzo ładne. Jest w końcu to, na co polowaliśmy. Mianowicie sarniak dachówkowaty. Muszę sobie wziąć tu nożyk, jakoś go wygrzebać. No jest, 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 zobaczcie. Przepraszam. Grzybek ten nie ma ani blaszek, ani rurek. On po prostu ma takie kolce.
Jest to smaczny grzybek. Z tego co wiem, tutaj w tej okolicy jest go więcej. Ale jestem już... Kurczę, nie. Dobra. To dzisiaj już mamy tyle gatunków, że...
Jestem zadowolony, jak Jarosz.
No. Ja nie jestem Jarusz.
Ale zadowolony. Jarosz.
Widzisz?
Aha, faktycznie, no.
No. Jak grzyb, nie?
O. A to takie, nie?
Co tu mamy? Oj, maślaczki. Bierzemy?
Co?
No te?
A co tam masz?
No, pstre.
Jak ładne, to weź.
No ładny.
Kurde, no, żeby więcej ich nie było. One są takie rzadkie. Żeby znaleźć.
No.
Więcej nie ma.
Kolejny grzybek. Co prawda nie sarniak, ale równie cieszy. Mamy podgrzybka. Oj. O. Niestety. Zostawimy.
No gdzie on jest?
No tam.
Aha. Dobra.
Chodzisz?
No.
Ała.
O jest.
Może nie jest rewelacyjny,
Troszkę go, ale żuczki go obżarły, ale no.
ale jest okej.
Suszonka będzie, nie?
No. Tu ktoś wyrzucił.
Znowu będzie sito zapełnione. Ale ten sarniak. Miodzio. O, tu są te malutkie. O, te tak. No, nie?
Mhm.
I słoiczek. Zakryjemy. Obetniemy. No, tego.
No to zobacz, bo nie wiem.
O, nie najgorszy.
No, ale jest dziura, no.
Robak. No, robak.
Już go nawet nie kroję.
O kurde, znowu ta góra. Nie ma. I kolejne kurki. Czekaj, czekaj. Jeszcze. Żeby nie było. O. Iska. O kurde. Mamy kolejne kurki.
Ale ładne. Jeszcze?
Nie, lisówkę ma.
Aha, lisówka.
Widzisz, inaczej wygląda, nie?
No inaczej, inaczej.
No.
Tylko taką większą byśmy musieli mieć.
No nie ma większej.
No to jest taka podsuszona.
Jest podobna do kurki, ale pod spodem inaczej wygląda.
No jest. No. Byśmy musieli mieć taką, wiesz.
Mhm.
No, dobra. Tak, tylko jedno. Ej, kolejne. O! Asia. To są te fajne. Mhm.
No. To jest zdrowiutki. Tego muszę przeciąć i zobaczyć.
Dobra. Niestety. I kolejny podgrzybeczek. Oj. Tego nie widać, ale tu mamy taką górkę. To znaczy górka dla niektórych mała, ale dla mnie dużo. Jeszcze szyżaki. Masakra. Nie.
A teraz pójdziemy z górki.
No.
O kurde.
A teraz idziemy z górki. Ale też tego nie widać na kamerce.
No nie.
Nie? Jakby szła prosto.
O. Nie oddaję tak tego.
No, tu było te grzyby.
Mamy kolejnego. Zakryjemy. Dobra, nie ma nic. Mamy te.
Może tylko noga, nie?
No patrz.
No, noga.
No.
No, jak się obkroi nogę, no to...